This, this is how we do it. Hippity hop. Hippity hop. This is how we do it.
Jesteśmy w burdelu, ale jest tutaj bardzo barwnie, bardzo kolorowo, bardzo swojsko.
Hippity hop.
Pif-paf! I jedziemy! Bez trzymanki! Soczysta rola, ważna, ważna, bez, bez Halinki, bez mojej postaci na pewno e, tutaj by się nic nie odbyło w tym filmie. Ja rozdaję karty, ja trzymam wszystkie sznurki.
Hippity hop. Hippity hop. Hippity hop.
Stop. Bubelek. Kasiu.
Tak.
Super.
Włączamy telefony.
Troszkę mniej nonszalancko i się zatrzymaj. Za pauzę na, na sekundkę. Zawsze sobie na, na biust patrz czasami, bo, bo, kto by, bo kto by nie patrzył, tak? Tego nie, tego nie muszę mówić.
Hippity hop. Hippity hop.
Tutaj Halinka, jej postać jakby podróżuje w tej przestrzeni między piekłem a rajem. Jest zagubiona między tymi rzeczywistościami. Cały czas się przebiera, cały czas funkcjonuje albo u nas, albo w tym pomieszczeniu, albo w tym, a czasami nawet przechodzi na jednym ujęciu z tego w tamto.
Zapewniam was, że ta Halinka rzeczywiście w każdej scenie mnie zadziwia.